Siema, z tej strony Domanu, a dzisiejszy odcinek Tykalnych powstał nie tylko po to, żeby się powygłupiać, no bo w końcu jest jeszcze połowa października i od premiery gry nie minął nawet miesiąc, więc trochę za wcześnie na takie swawole, ale jednym z jego podstawowych celów jest sprawdzenie, jak wyglądają pojedynki między dość zróżnicowanymi zawodnikami. W FIFA 17 nagrałem Tykalnych z użyciem najniższej możliwej drużyny. W FIFA 19 był to już najwyższy możliwy skład, a dzisiaj w FIFA 20 skonfrontujemy ze sobą najniższą oraz najwyższą możliwą jedenastkę i przy okazji sprawdzimy, jak w takiej sytuacji wyglądać będą pojedynki fizyczne i czy przy wyskoku do główek najwyższych zawodników byle zahaczenie przez niskiego rywala będzie w stanie wytrącić ich z równowagi. Oczywiście takiego meczu nie byłbym w stanie rozegrać w pojedynkę, więc moim rywalem został Maciej Don. On będzie sterować najwyższym składem, w którym absolutnym rekordzistą jest bramkarz Ipswich Town Holly, mierzący 205 cm, a z kolei najniższy jest tutaj Traore, krótszy aż o 13 cm. W każdym razie średni wzrost tego najwyższego składu wynosi 199 cm. A to już z kolei najniższa drużyna sterowana przeze mnie, gdzie rekordzistami są Nakagawa oraz Yamaguchi, mierzący równo po 155 cm. I z kolei tym najwyższym piłkarzem jest ponownie bramkarz Benitez, który jest wyższy od Messiego aż o 1 cm. W każdym razie średnia tego najniższego składu wynosi równe 160 cm wzrostu, więc pomiędzy obiema drużynami jest troszeczkę różnicy, przy czym najniższego oraz najwyższego zawodnika w Ultimate Team różni dokładnie równe pół metra. Co jasne, obie drużyny mają troszeczkę problemów ze zgraniem, ale przypominam, że tak naprawdę obecnie nie jest to problemem, bowiem w FIFA 20 pojawiła się możliwość rozegrania meczu ze znajomym, w którym niezależnie od tego, co będziemy mieć w składzie, każdy zawodnik otrzyma pełne zgranie. No i właśnie z tej opcji skorzystaliśmy z Maćkiem. Więc jeżeli chodzi o wstęp, to w sumie tyle. A przed rozpoczęciem meczu pragnę jeszcze tylko przypomnieć o akcji promocyjnej na kontroler do Xbox One przygotowanej wraz z RTV Euro AGD. Co jasne, ten pad działa także bezprzewodowo na PC z Windowsem 10, ale można go również podłączyć do konsoli oraz komputera ze starszą wersją systemu operacyjnego kablem USB o długości ponad 2,5 metra dostępnym w zestawie. Aby wykorzystać rabat, po dodaniu kontrolera do koszyka i przejściu ku realizacji zamówienia, w polu na kupon promocyjny wystarczy wpisać PADKARTOMANIA, a to daje 30 zł zniżki na ten zakup objęty darmową dostawą. Link do oferty, która zakończy się wraz z ostatnim dniem października, znajduje się oczywiście w opisie tego filmiku, a my przechodzimy już do meczu. Let's go!
Ruszyła maszyna FUT FC kontra Polish Eagles, ale oczywiście tutaj najciekawsze jest to pierwsze wrażenie, jak będą wyglądać zawodnicy stojący obok siebie najniższej, no i najwyższej drużyny i trzeba przyznać, że jest tutaj trochę różnicy, ale ja się nie boję, jedziemy z tematem. Trzeba przyznać, że nie wygląda to najlepiej, bo czuję się, jakbym był w przedszkolu i to jest karny. Panie, ja nawet tym zawodnikiem nie chciałem sterować. A tam szkoda gadać, Jorge Garcia się znalazł. Nottingham kontra Benitez, ale Maciek szybko ruszył do tego karnego. Coś mi się wydaje, że on przez przypadek po prostu nacisnął strzał, bo to nawet nie poleciało w brameczkę. No dobrze, mamy szczęście na początku. No tak, ale to co ja mam teraz tutaj na główkę wybijać? No bo za przeproszeniem do kogo? Może jest jakaś opcja ukryta, żeby napastnik wziął drugiego napastnika na barana, to by mieli wtedy jakieś szanse. Fajnie się kręci przed jedenastką Son Grassin, ale Maciek tak zagęszcza tą obroną, jeszcze takimi wielkimi bydlakami, że trudno się tam jest gdziekolwiek wedrzeć, chociaż teraz Yamaguchi i to nie ma karnego, okej. Ależ teraz błąd Macieja Dona Nakagawa do Yamaguchiego, czy to będzie 1-0? No ale gdzie będzie 1-0, jak ten bramkarz jeden jest większy niż moi dwaj napastnicy razem wzięci? Nakagawa, legenda z siedemnastki. Nic nie urósł od tamtego czasu, ale Dragbaki robi dalej wyśmienite. Wykręcimy tego CDB i może będzie jakiś strzał z dystansu Nakagawa, ale z czym do ludzi? Zobaczmy to wybicie, może uda mi się wygrać pojedynek powietrzny. Ach, jednak nie, no co za przypadek, ale piłka wciąż pod nogami moich zawodników. Jest Yamaguchi, świetnie się przedarł. Yamaguchi, rozegranie do pustej bramki. Tak jest, jeszcze Maciek odsunął się bramkarzem w drugą stronę, to było niepotrzebne. Mamy 1-0, Song Grasin, fantastyczny zawodnik, piękny strzał. Yamaguchi spokojnie do Son Grasina, a spróbujemy wrzutki na dalszy słupek, może wygramy główkę. No jednak nie wygraliśmy, co za przypadek, przedziera się tu jeszcze, ale nic z tego nie będzie. Maciej Don zaczął grać na główkę, więc średnio mi się to podoba, bo troszeczkę chyba ma mniejsze szanse, ale teraz jakie ofiarne wybicie obrońcy z pola karnego, tylko że on się tutaj znowu wdziera. Dobrze, no to było fartowne. Gdyby ten strzał poszedł po prostu przy słupku, to myślę, że mogłoby być już 1-1. Ups, to był mój błąd, ale też mój fart, ojejku, aż serce mi stanęło. Morales, Dribble Star, zobaczymy, na co stać go tym razem. No oczywiście przecięcie podania, ale jeszcze strzał z dystansu, no i oczywiście broni Holly. A rozegram ten rzut rożny w stylu osiemnastki na wolną przestrzeń przed polem karnym i zgranie do strzału z dystansu.
No niestety nie było to, czego oczekiwałem, ale tak kończy się ta pierwsza połowa. Jestem bardzo ciekaw statystyk. O proszę, miałem większe posiadanie piłki, ale to wynika z tego, że po prostu bawiłem się przed polem karnym Maćka, bo bałem się tam wejść do środka, do tych okrutników ciemiężycieli. No ale nic, gramy dalej, zobaczymy, co będzie w drugiej połowie. Wychodzi na skrzydło Nakagawa, może tutaj, no nie, nie pokuszę się na wrzutkę, na główkę, ale jest jeszcze Morales przed polem karnym. Morales! No i oczywiście broni Holi. No jeszcze myślałem, wierzyłem, że ta dobitka główką jakoś może wejść do bramki, ale szanujmy się. Nie podoba mi się coraz bardziej ta akcja, chyba Maciek włączył jakąś ofensywę. I tutaj nie miałem nic do powiedzenia, Sidibe po prostu nie trafił w światło bramki, ale gdyby ta piłka leciała nawet pod poprzeczkę, to byłoby już po mnie. Ale tutaj na farcie, ale wydarł jednak piłkę Songradinis, jeszcze rozegranie do Yamaguchiego, 2-0. No ta bramka tak naprawdę w przypadku, bo nie spodziewałem się, że tak prostym zagraniem można rozjechać tę obronę, ale jednak proszę bardzo, udało się i mamy 2-0. No chyba Maciek już się nie podniesie. Ale rozjechali tego pomocnika, no naprawdę ta gra w obronie w tym meczu to jest prawdziwa męka. Jeszcze mi się tutaj kręci Maciek, jeszcze dostał tę piłkę, no to już wygląda naprawdę marnie, ale główka ostatnią deską ratunku. Coraz bardziej ciśnie mnie tu Maciej Don, jeszcze on zaczyna grać na główkę, ale proszę, to jest FIFA 20 i tutaj nawet taki kurdupel zblokował na główkę najwyższego napastnika w grze. Piękna sprawa. Proszę mi tutaj oddać piłkę natychmiast. O, bardzo dobrze, bardzo niedobrze, bo to nie w tę stronę miało być oddanie piłki i teraz Maciej Don chciał chyba strzelić głową, ale wyszedł wolej. A jakie są woleje w tej Fifie, to każdy wie. Yamaguchi, Son Grasino, biega go tam do podania prostopadłego, to jest sytuacja sam na sam, to może być 3-0, ale jeszcze tutaj chciałem spróbować większego upokorzenia. Chciałem wrzucić piłkę na prawe skrzydło, żeby tam umieścić ją główką w siatce, bo to by było upokorzenie. No ale niestety Maciej to wyczuł i się przesunął bramkarzem, szkoda. Nakagawa, spróbujemy tu... Dobrze, nic nie spróbujemy, bo zgasili go jak peta. Idzie Maciek z akcją, rozjechał mi tym razem obronę i to jest 2-1. No w końcu to się musiało stać, aż jestem zdziwiony, że to się wydarzyło dopiero w 85 minucie, ale mamy 2-1 i tutaj jeszcze może dojść do wyrównania. Wychodzi Morales, spróbujemy tutaj jeszcze wjechać do pustej bramki, ale ten Holi jest za duży, no gość po prostu stanie między słupkami, to zasłania pół bramki. No jestem ciekawy, czy on tak dobrze będzie bronił, jak się go wrzuci na przykład do pierwszej dywizji i będzie grać przeciwko Cristiano Ronaldo. W każdym razie kończy się ten mecz i on chyba udowadnia nam najlepiej, że centymetry to nie wszystko, bowiem liczy się także technika.
Podsumowując dzisiejszy odcinek, muszę powiedzieć, że ciekawy był to mecz, nie zapomnę go nigdy, ale pomimo tego, że Maciej dostał teoretycznie i praktycznie lepszą drużynę do sterowania, to jednak troszeczkę odstawał poziomem, bowiem on od premiery gry nie miał tyle czasu, by zapoznać się z FIFA 20 tak jak ja. I też nie wierzę na przykład w to, że karnego zmarnował, a wręcz nie trafił do bramki celowo. No ale co najważniejsze, ten mecz uwypuklił, a także pozwolił wychwycić kilka schematycznych elementów silnika gry w FIFA 20. To znaczy, w przypadku pojedynków główkowych oczywiście wszystkie z nich przegrywałem, no ale nawet jeżeli swoim niskim zawodnikiem pokryłem wyższego prawie pół metra rywala i wręcz kładłem się na jego plecach, to wystarczyło, by niejednokrotnie wytrącić go z rytmu na tyle, że miał on problem z trafieniem głową do bramki, albo wręcz miał on problem ze zgraniem piłki do kolegi stojącego obok. Więc w tym momencie rozumiem, z czego wynikają te setki komentarzy o tym, że w FIFA 20 nie da się strzelić bramki głową po rzucie rożnym. Oczywiście to jest wciąż nieprawda, ale jednak strzelanie głową po rożnym nie jest aktualnie prostym zadaniem. No i po drugie, rola wzrostu w grze obronnej jest wciąż nieoceniona, bo zasięg nóg zawodników Maćka robił jednak swoje. Jego piłkarze, pomimo tego, że nie mieli jakichś wybitnych umiejętności gry w obronie, to znakomicie przecinali moje podania poprzez jedno skromne wystawienie stopy do przodu. No a z kolei w mojej drużynie no coś takiego praktycznie w ogóle nie występowało. Więc na ten moment chociażby niski N'Golo Kante jest rzeźnikiem, bo jest szybki, ma genialne umiejętności ustawiania się w obronie, no i on sam bez wyciągania nogi do podania potrafi po prostu stanąć w miejscu przelatującej piłki, a do tego jeśli oprze się o przeciwnika, no to potrafi również zachwiać jego równowagą w walce powietrznej. Ale czy taki N'Golo Kante będzie równie potężnym rzeźnikiem za pół roku, albo jeszcze później? Pożyjemy, zobaczymy. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!